Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy program o kuriozalnych pomysłach gospodarczych Platformy Obywatelskiej, partii, która, pewnie niewielu już dzisiaj to pamięta, bo to bardzo odległa przeszłość, ale partii, która uchodziła kiedyś za liberalną, za wolnorynkową. Dzisiaj jednak Platforma Obywatelska prezentuje pomysły, które e, można uznać za analfabetyzm ekonomiczny, ale które są przede wszystkim ekstremistyczną formą socjalizmu. E, pomysły, których realizacja zatopiłaby polską gospodarkę. Oczywiście analfabetyzm ekonomiczny i socjalizm z reguły idą w parze. Ktoś, kto ma pojęcie o gospodarce, socjalistycznych pomysłów nie zgłasza. E, jeśli ktoś zgłasza socjalistyczne pomysły, albo robi to z czystego wyrachowania, z cynizmu, albo po prostu w sferze gospodarczej nie ma, o sferze gospodarczej nie ma zielonego pojęcia. I tak w tym tygodniu taki lewacki polityk Donald Tusk, niestety był kiedyś premierem, dzisiaj na szczęście nie odgrywa już roli w polityce, no ale jest jakąś tam właśnie twarzą Platformy Obywatelskiej. Wymyślił sobie coś takiego na Radzie Krajowej Platformy Obywatelskiej. Powiedział, chcę, byśmy dzisiaj przyjęli decyzję o wniesieniu trzech projektów ustaw. Uwaga, dwadzieścia procent podwyżki dla tak zwanej sfery budżetowej, ustalenia maksymalnej raty kredytu hipotecznego na poziomie z końca zeszłego roku oraz emisji obligacji antydrożyźnianych. No, brzmi idiotycznie? No, oczywiście, że brzmi idiotycznie, bo jest to idiotyzm w czystej postaci. dwadzieścia procent podwyżki dla sfery budżetowej, czyli szastanie publicznymi pieniędzmi. Publicznymi pieniędzmi, czyli pieniędzmi kradzionymi, czyli na utrzymanie rzeszy urzędników, urzędników, których w Polsce mamy wielokrotnie za, za dużo. Urzędników, których mamy po prostu zdecydowanie zbyt wielu. Mamy przerost biurokracji, dziewięćdziesiąt parę procent urzędników zajmuje się wykonywaniem kompletnie niepotrzebnych czynności. No ale, no ale ci urzędnicy są wynagradzani z pieniędzy, które kradnie się pracującym, czyli kradnie się także ludziom wykonującym produktywne czynności. No i teraz właśnie ten socjalista Tusk chce, żeby ci ludzie, których mówię, nie dość, że jest już za dużo, tak nie dość, że państwo po prostu zatrudnia wielokrotnie zbyt wiele osób, to jeszcze socjalista o nazwisku Tusk życzy sobie, żeby jeszcze dostali dwadzieścia procent podwyżki, czyli żeby na pensję urzędników, zakładając, że nie zmieni się ich liczba, państwo okradało obywateli w jeszcze większej kwocie, żeby o jeszcze większą kwotę, o jeszcze jedną piątą więcej kradli podatnikom, kradli ciężko pracującym ludziom, żeby właśnie tę grupę urzędników utrzymać. No, pomysł maksymalnej raty kredytu hipotecznego na poziomie z końca zeszłego roku. No, poziom idiotyzmu tego pomysłu jest taki, że oczywiście kto, każdy, kto ma pojęcie o ekonomii, no, z góry po prostu słysząc ten pomysł wie, że, że to jakiś kuriozum, ale no, wyjaśnijmy może tak najkrócej, tak, no, e, maksymalna rata kredytu hipotecznego, czyli ym, ingerencja państwa w to, e, jak banki mają, e, jak banki mają, e, jakie pieniądze mogą pobierać od, od swoich klientów, a więc naruszenie tak naprawdę warunków tych umów. No te umowy kredytowe są w jakiś sposób skonstruowane, najczęściej się odnoszą do stawek na rynku międzybankowym, czyli jeśli by te raty były ustalone na niższym poziomie niż to wynika z tego, no to banki po prostu musiałyby do tego dopłacać, a jakby dopłacały do tego w wystarczającej skali, no to mielibyśmy tak naprawdę zagrożenie systemu finansowego, zagrożenie stabilności finansowej banków, a więc zagrożenie także dla ludzi, którzy posiadają po prostu pieniądze, którzy posiadają depozyty, ponieważ jeśli banki by upadały, no to oczywiście moglibyśmy przestać wierzyć, prawda, w różnego rodzaju gwarancje dla, dla banków. Mielibyśmy do czynienia z systemowym zagrożeniem dla banków, no i kompletną gospodarczą katastrofą. Oczywiście w wielu umowach bankowych były różnego rodzaju klauzule abuzywne, były różnego rodzaju dziwne produkty typu kredyty frankowe, rzeczywiście bardzo podejrzane i wprowadzające w błąd. Natomiast no, nie do tego się odnosi pomysł socjalistów z Platformy Obywatelskiej. Pomysł socjalistów z Platformy Obywatelskiej odnosi się po prostu do tego, żeby banki niejako wywłaszczyć z, z kredytów, wywłaszczyć z pieniędzy należnych w związku z tymi kredytami, a więc tak naprawdę zawalić system bankowy. Na tym straciliby wszyscy, na tym straciłyby nie same banki, na tym straciłaby po prostu cała polska gospodarka. Wszyscy ludzie są w, jacy, w jakiś, w mniejszym czy większym stopniu od systemu bankowego, od jego stabilności zależni. Emisja obligacji antydrożyźnianych. No po prostu jakieś kolejne kuriozum, jak uzasadnić zwiększenie, zwiększenie długu, jak uzasadnić dalsze zadłużanie nie tylko obecnego pokolenia, ale i przyszłych pokoleń. Marketingowa nazwa antydrożyźniane. No nie no, drożyzna jest wynikiem przede wszystkim błędnej polityki gospodarczej, błędnej polityki fiskalnej, błędnej polityki monetarnej. Natomiast no, zwiększanie długu, emisja jakichkolwiek obligacji w żaden sposób drożyzny nie zatrzyma. Co gorsza, może tę drożyznę jeszcze zwiększyć. No, tak się kończy, tak się kończy brnięcie w socjalizm. Tak, przypomnę, Platforma kiedyś uchodziła za partię wolnorynkową, dawno od wolnego rynku odeszła, stała się partią no, początkowo socjaldemokratyczną, teraz już widać radykalnie socjalistyczną, ale w zasadzie e, czy to dziwi? No to nie dziwi. Platforma Obywatelska skompromitowała się już dawno. Już e, w dwa tysiące, zdaje się, czternastym roku, trzynastym albo czternastym, chyba w trzynastym była ustawa, w czternastym wejście w życie, to właśnie Platforma Obywatelska dokonała największego rabunku w polskiej gospodarce, kiedy znacjonalizowano, czyli po prostu ukradziono pieniądze, pieniądze Polaków w otwartych funduszach emerytalnych, kiedy po prostu sto pięćdziesiąt trzy miliardy złotych zostało bezczelnie Polakom ukradzione. Tę bandycką kradzież nazywano przeniesieniem środków z O F E do Z U S. W tamtym czasie, to jest może taka znamienna rzecz, tamtą kradzież gorliwie, oprócz samego socjalisty Tuska, usprawiedliwić próbowała niejaka Izabela Leszczyna. Zawsze na uzasadnienie tej kradzieży wymyślała różnego rodzaju argumentacje, że ta kradzież wcale nie była kradzieżą. Dzisiaj ta sama Izabela Leszczyna, która hmm, uchodzi za ekonomistkę, uchodzi za główną, tak naprawdę najważniejszą ekonomistkę Platformy, znowuż e, lansuje te trzy absurdalne pomysły Donalda Tuska, o których, e, o których dzisiaj właśnie e, mówiliśmy. Tak to Nawiasem można potraktować, nawiasem mówiąc, można potraktować tezy o istnieniu w Platformie Obywatelskiej jakichś, jakichś ekonomistów. No nie, widać, że Platforma Obywatelska, która kiedyś zhańbiła się kradzieżą pieniędzy z O F E, stała się także partią pozbawioną jakiegokolwiek kręgosłupa moralnego, ale też jakiejkolwiek ekspertyzy czy wiedzy eksperckiej z zakresu ekonomii. Dzisiaj to partia o charakterze socjalistyczno-cyrkowym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.